W chorobie dyskowej, bo w mojej praktyce z nią się najczęściej spotykam, mamy takie trzy główne wskazania do leczenia neurochirurgicznego i które na pewno powinny być wskazaniem do pilnej diagnostyki obrazowej kręgosłupa. Są to zespół bólowy, którego pacjent nie jest w stanie znieść, bardzo silny, ostry zespół bólowy, który nie ustępuje po standardowym leczeniu przeciwbólowym i przeciwzapalnym. Jeśli nagle rozbolały nas plecy, pojawiły się objawy korzeniowe, czy to z kończyny górnej, czy to z kończyny dolnej, które nie jesteśmy w stanie ich uśmierzyć lekami przeciwzapalnymi, przeciwbólowymi, jest to sygnał do pilnej diagnostyki. No i zwłaszcza gdy już mamy wynik i, i ten wynik coś wskazuje niepokojącego, no to pilna konsultacja neurochirurgiczna. E, drugim wskazaniem do leczenia neurochirurgicznego jest, e, no może nie tak silny ból, ale ból, który nie ustępuje po leczeniu zachowawczym. Jeśli kolejne tygodnie odpoczynku, indywidualnej fizjoterapii nie przynoszą remisji, nie przynoszą złagodzenia dolegliwości, jest to na pewno sygnał, że warto z, z posiadaną bądź zrobioną aktualnie diagnostyką odwiedzić neurochirurga. No i trzecie wskazanie, które jest na pewno wskazaniem do pilnej konsultacji neurochirurgicznej, jest to nagły zespół bólowy z towarzyszącym deficytem neurologicznym bądź sam nagły deficyt neurologiczny. Osłabienie stopy, osłabienie ręki, zaburzenia czucia. Czasami w skrajnych przypadkach potrafią się też pojawić zaburzenia funkcji zwieraczy. Obserwuję to bardzo rzadko, ale, ale takie historie również mogą się wydarzyć w przebiegu choroby dyskowej.